Dzień dobry, Piotr Carolewski, Superauto, eksperci od finansowania samochodów. Dziś prezentuję Państwu nowy Renault Talisman Grandtour w wersji Intense. W prezentowanej wersji po faceliftingu radary schowane są pod logiem Renault. Również dla wersji Intense kilka wstawek stylistycznych, elementy chromowane na grillu, a także na dole zderzaka. Z elementów funkcjonalnych mamy przednie czujniki parkowania, a o dobrą widoczność w nocy dbają nowe lampy LEDowe Renault LED Pure Vision z dynamicznymi kierunkowskazami. W naszym egzemplarzu felgi aluminiowe 18 cali z polerowanymi ramionami. Jest również kilka wstawek stylistycznych chromowanych na błotnikach, wokół okien oraz srebrne relingi. Elegancji w naszej limuzynie nadają również podświetlone klamki wykończone chromem, a także ciemne tylne szyby. Sylwetka typowa dla limuzyny, w naszym przypadku wersja Grandtour. Z tyłu również wiele ciekawych linii nadających elegancji w naszym kombi. Jest duży tylny spoiler, ścięta ciemna tylna szyba, a także po faceliftingu nowe lampy LEDowe z dynamicznymi kierunkowskazami. Na tylnej klapie także kilka elementów chromowanych, listwa nad rejestracją, napis talisman oraz elementów praktycznych, mamy kamerę cofania oraz czujniki parkowania. Element najważniejszy w każdym kombi to oczywiście bagażnik. W przypadku Talismana Grandtour to 572 litry pojemności. W bagażniku jest wiele elementów ułatwiających Wam aranżację. Chowana przegroda, a także haczyki na zakupy, gniazdko 12V oraz podwójne lampki LEDowe oświetlające wnętrze bagażnika. Ciekawy element w limuzynie to także blokowana podwójna podłoga, dzięki czemu nie ma żadnych drgań podczas jazdy. Z poziomu bagażnika składamy tylną kanapę, powiększając przestrzeń do ponad 1600 litrów. Zapraszam do wnętrza. W prezentowanym modelu po faceliftingu zamontowany jest nowy silnik benzynowy turbo 1.3 o mocy 160 koni mechanicznych, połączony z przekładnią dwusprzęgłową EDC, napędzający przednie koła. W wersji Intense mamy skórzaną kierownicę multifunkcyjną ze sterowaniem komputerem pokładowym oraz tempomatem. Mamy również możliwość ogrzewania kierownicy. W modelu po faceliftingu są także nowe wirtualne zegary. Z tego poziomu regulacja ustawień komputera pokładowego, nastaw nawigacji oraz multimediów. Wybierając poszczególne ustawienia MultiSense, zmieniamy charakterystykę wirtualnych zegarów. W wersji po faceliftingu są także nowe multimedia. Stacja multimedialna obsługująca Apple CarPlay oraz Android Auto. Z poziomu ekranu także ustawienia pojazdu, asystentów jazdy oraz, co bardzo istotne w naszej wersji, możliwość włączenia masażu. Poniżej ekranu jest także panel do sterowania klimatronikiem z intuicyjnymi pokrętłami. Poniżej panelu jest także schowek na telefon z ładowarką indukcyjną. W konsoli centralnej jest także zamykany schowek skrywający dwa gniazdka USB, gniazdko AUX oraz 12V. Dalej lewarek od zmiany biegów skrzyni EDC oraz dwa uchwyty na napoje podświetlone ambientowo. Obok znajduje się również manipulator do ustawień stacji multimedialnej, a także przycisk zmieniający tryby jazdy. Jest także duży podłokietnik skrywający obszerny schowek.
Deska rozdzielcza wykończona jest z miękkich materiałów na górze oraz na dole. Ciekawym elementem stylistycznym jest także nić. Ciekawym elementem w tym ciemnym wnętrzu jest także oświetlenie nastrojowe na desce rozdzielczej oraz konsoli centralnej. Dalej pod kątem schowków mamy duże kieszenie w drzwiach miękko wykończone oraz zamykany schowek przed pasażerem. Jak przystało na topową francuską limuzynę, mamy bardzo wygodne fotele. Świetnie trzymają sylwetkę, są wentylowane oraz ogrzewane. Nasze fotele posiadają również masaż, a także kilka kierunków regulacji elektrycznej. Zapraszam na tylną kanapę. Jak przystało na limuzynę segmentu D, z tyłu jest sporo miejsca na stopy, na kolana oraz nad głową przy moim wzroście 1,85 m. W konsoli centralnej są także dwa nawiewy oraz gniazdko 12 V. Z elementów funkcjonalnych są także kieszenie w drzwiach oraz w przednich fotelach. Z elementów komfortowych z tyłu są także zwijane roletki oraz składany podłokietnik z dwoma uchwytami na napoje oraz zamykanym schowkiem. O bezpieczeństwo Waszych maluchów dbają także mocowania Isofix. Wnętrze w naszej limuzynie rozświetla panoramiczne okno dachowe. Nowy Talisman po faceliftingu to bardzo komfortowa limuzyna, wyróżniająca się ciekawymi liniami, a także nowoczesnym wnętrzem. Super auto, kilka tysięcy nowych samochodów dostępnych od ręki, dlatego każdy z Was znajdzie super auto dla siebie, które dowieziemy Ci pod dom. Do zobaczenia!